Wybrałem dietetykę, ponieważ mam zamiar y, kierować się w stronę sportu, a dietetyka jest bardzo przydatna.
Proszę Państwa o powstanie. Poczet sztandarowy wprowadzić.
Teraz słychać. Miło mi otworzyć rok akademicki w roku kalendarzowym dwa tysiące czternastym dwa tysiące piętnastym.
Dlaczego S W S M? Zachęciła mnie tutaj lokalizacja, cena i kadra.
Witam serdecznie prorektora uczelni, panią doktor nauk medycznych Urszulę Skotnicką-Gracę. Witam także dziekana Wydziału Ochrony Zdrowia naszej uczelni, panią magister inżynier Edytę Listek. Szanowni Państwo, to zbliża się chwila szczególna. Za chwilę studenci pierwszego roku studiów złożą uroczyste ślubowanie przed rektorem na sztandar naszej uczelni. Ślubuję uroczyście wytrwale zdobywać wiedzę i umiejętności oraz dążyć do rozwoju własnej osobowości ku pożytkowi społeczeństwa i kraju.
Gaudeamus igitur iuvenes dum sumus, gaudeamus igitur iuvenes dum sumus, post iucundam iuventutem, post molestam senectutem, nos habebit humus, nos habebit humus. Vivat Academia, vivat professores, vivat Academia, vivat professores, vivat membrum quod libet, vivat membra quae libet, semper sint in flore, semper sint in flore.
Żeby nasi kochani studenci pierwszego roku studiów, już studenci, poczuli się raźniej i lepiej, zaprosimy tutaj do nas panią przewodniczącą Prezydium Samorządu Studentów Śląskiej Wyższej Szkoły Medycznej w Katowicach, panią Żanetę Hetfer.
Wstępując w poczet naszych studentów, reprezentujecie nas wszystkich swoją postawą również poza murami szkoły. Pamiętajcie o tym.
Wiele ludzi polecało mi tą szkołę i słyszałam o niej bardzo dobre opinie. Jest w miarę blisko mojego miejsca zamieszkania.
Zapraszamy pana profesora Śląskiej Wyższej Szkoły Medycznej w Katowicach, pana doktora habilitowanego Wojciecha Marczaka, do wygłoszenia wykładu inauguracyjnego. A jaki tytuł? Czy bez konserwantów znaczy lepsze? Dowiemy się za chwilę. Proszę o wyprowadzenie pocztu sztandarowego.